Jesteśmy. Rozpoczynamy kolejne spotkanie, w którym pracujemy i budujemy poczucie własnej wartości. Silne, zdrowe, stabilne poczucie własnej wartości. Więc witam serdecznie wszystkie osoby, które chcą pracować nad sobą, rozwijać się i odbudowywać swoje poczucie własnej wartości. Oczywiście chwilkę musimy dać sobie na to jeszcze, aby łącza się rozgrzały. Ja przygotowuję podgląd i za chwilę ruszamy z naszym dzisiejszym spotkaniem. <clears throat> No oczywiście, mam nadzieję, że kawka, herbatka jest już w dłoni. Moja już jest. Super, dzień dobry, witam serdecznie, pojawiają się już pierwsze osoby. Cześć, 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 witajcie. Zarówno YouTube, jak i Facebook działa, podgląd działa, więc rozpoczynamy za chwilę. Składam, dzień dobry, hej. Anna, dzień dobry. Witajcie. Jesteśmy. Jeszcze tylko ustawiam, przełączam to, co jest potrzebne, żeby wszystko dobrze działało. Ok. Jeszcze musimy chwilkę sobie dać. Więc spokojnie, cierpliwie poproszę, weźcie sobie łyczka kawy, herbatę lub przygotujcie w tym czasie sobie coś dobrego do picia, aby ten czas rozgrzewki móc spędzić wspólnie również. A rozgrzewka jest bardzo ważna. Nawet Facebook i YouTube musi się rozgrzewać. <laughs> Ok. Podgląd na YouTube mam, podgląd na Facebook mam. 2 minutki już minęły, więc jeszcze parę sekund i będziemy rozpoczynać. I mam nadzieję, że te osoby, które chcą się pojawić, po prostu będą na naszym spotkaniu. A jak nie, to będzie możliwość popracować nad tym później. Dajcie znać, jak Wam się dzień rozpoczął, jak nastrój, jak samopoczucie, co dzisiaj u Was.
Mało nas na razie? Musimy chwilę poczekać, aż łącza się rozgrzeją. Czasami tak jest, że te powiadomienia wyskakują czasami od razu, a czasami z niezłym opóźnieniem, a czasami wcale. Anuszka, dzień dobry. Witaj, cześć. Czekaliśmy na ciebie. Fajnie, że już jesteś. Tomek, hejka. Hejka, hejka. Witaj, cześć. Ewelina, maluję łazienkę. Świetnie, będzie łazienka odświeżona, pomalowana. Ciężko cię znaleźć. Ci, którzy chcą, to znajdą. Ci, którzy potrzebują, to odnajdą. Najczęściej tak to funkcjonuje, że osoby polecają nawzajem. To wtedy łatwiej jest mnie odnaleźć. Najważniejsze, że te osoby, które chcą pracować nad sobą, mogą to zrobić bez problemu i odnaleźć to, co ważne. Magdalena, dzień dobry. Anna, u mnie dzisiaj ulewa. Nie, jeszcze nie zalało. <laughs> Dobrze pływam. Najważniejsze to mieć pozytywne podejście nawet do ulewy. A ulewa to tylko ulewa. Popada, podleje. To jest automatyczny system nawadniania. Piękna sprawa, moim zdaniem. Aczkolwiek jak za dużo deszczu, to pewnie chcielibyśmy, żeby było troszeczkę go mniej. No i oczywiście pamiętajcie o tym, o co proszę bardzo, bardzo często, aby udostępnić, gdzie tylko macie możliwość, materiały. Dużo komentarzy poproszę, znaczy te nagrania, materiały, te nagranie, żeby udostępnić gdzieś, że live się odbywa. Z automatu znacznie więcej osób będzie mogło korzystać z pomocy, którą niesiemy. Cytat na dziś. Nigdy nie poddawaj się. Często jest to ostatnia klamka przed drzwiami sukcesu. Bardzo dużo o sukcesie mówimy podczas naszych spotkań. Cytaty również takie stricte motywacyjne, ale one bardzo współgrają z odbudową poczucia własnej wartości. Nigdy nie poddawaj się. Często jest to ostatnia klamka przed drzwiami sukcesu.
Doświadczamy tego bardzo często. W momencie, gdy czujemy się troszkę gorzej, to gdzieś pociągnęło nas w dół poprzez nasze samopoczucie, poprzez jakieś zawahania nastroju, może zdrowie gdzieś zaszwankowało. Mamy ochotę się poddać i zostawić to wszystko. Najważniejsze jest nie poddawać się, bo możliwe, że za chwilę chwycimy za klamkę sukcesu i nasze poczucie własnej wartości zacznie lawinowo wzrastać, tak jak kiedyś lawinowo nam zostało odebrane. Warto o tym po prostu pamiętać i nigdy się nie poddawać, ponieważ może za chwilę wejdziemy w ten obszar sukcesu. Kilka dni temu miałem katar, może to nawet było coś mocniejszego, ale już znacznie, znacznie lepiej się czuję. Nawet w tym momencie postanowiłem nie poddawać się, bo możliwe, że uda mi się dotrzeć do choćby jednego pokoju i przekazać choćby odrobinę pozytywnej energii, którą chcę rozsyłać, parę dobrych słów i może u kogoś o odrobinę udało się podnieść poczucie własnej wartości dzięki temu. Więc pamiętajmy wszyscy, tak, jeszcze raz, nigdy nie poddawaj się. Często jest to ostatnia klamka przed drzwiami sukcesu. Bardzo ważne moim zdaniem, aby wytrwale, cierpliwie, stabilnie dążyć do swojego szczęścia, do sukcesu. A największym sukcesem w naszym życiu, do którego powinniśmy dążyć, jest to poczucie szczęścia, spełnienia. I z automatu każdy człowiek do tego dąży, więc warto sobie dać takie twarde postanowienie. Będę dążyć do mojego sukcesu, wewnętrznego szczęścia, spełnienia. Fajnie, mamy cytat, mamy moje gadane odnośnie tego cytatu, więc teraz czas na to, abyśmy zrobili wspólną medytację w tej przyjemnej przestrzeni, w której obecnie się znajdujemy. Więc jeżeli masz taką możliwość, chwyć za swój napój i pobądź z nim przez chwilę. Jest to naprawdę ważny moment. Już biorąc napój, wchodzimy i trzymając go, powinniśmy zacząć wzbudzać takie poczucie, fajnie, że go mam. Czyli już powoli przechodzimy z etapu <clears throat> oczekiwania, że będziemy coś mieć, do etapu wdzięczności za to, że to mamy. Rano wstajemy, prawdopodobnie pojawia się pomysł, Muszę się napić kawy, muszę się napić herbaty, muszę się napić wody. Dużo jest tego muszę się, a warto przejść. Dziękuję za to, że to mam. Ja zawsze jak biorę swój kubeczek, to mówię sobie, wow, świetnie, dziękuję, że mam ten napój, że mogę wziąć łyka. Starać się trzeba wykraczać poza tą sferę, nie tylko pierwszej godziny dnia, nie tylko podczas posiłku, ale budować tą nie tylko podczas naszej medytacji, ale budować również wdzięczność w każdej chwili swojego życia. Mam nadzieję, że kiedyś dokończę pisać moją książkę o wdzięczności właśnie, jak potrafi zmienić życie. Samo dziękuję, sama wdzięczność mega, mega wpływa na nasz nastrój, na postrzeganie świata, na samopoczucie. Więc bądź chwilę w tej wdzięczności. A jak już będziesz we wdzięczności, <clears throat> możesz łyknąć kawki, herbatki. Usiądź sobie wygodnie, aby wzmocnić efekt relaksu, odprężenia. Zamknij oczy. Weź przyjemny, głęboki wdech nosem. Spokojny, łagodny wydech ustami. I pobądź chwilę z sobą. Głęboki wdech nosem, spokojny wydech ustami. Poczuj, jak koncentrujesz się na swoim oddechu. Po prostu zrób to. Skup swoją uwagę właśnie na oddechu. Przenieś całą swoją uwagę, koncentrację na swój oddech. Zauważ, jak powietrze wchodzi i opuszcza twoje ciało. Postaraj się uważnie, bardzo uważnie obserwować ten proces, gdy oddychasz. A jeśli jakaś myśl lub doznania zakłócają twój proces uważności, delikatnie zwróć na nie uwagę, zaobserwuj je delikatnie i wróć do oddechu. Wróć do obserwacji oddechu.
Teraz weź bardzo przyjemny, głęboki wdech nosem. Pozwól, aby powietrze wypełniło i rozszerzyło jeszcze bardziej i bardziej Twoje płuca. I zrób spokojny, łagodny wydech. Obserwuj się, obserwuj swój oddech. I poczuj, jak z każdym wdechem Twoja uważność wzrasta. Ty koncentrujesz się na tej czynności. Pobądź chwilę z sobą i obserwuj swój oddech. Jeśli cokolwiek zakłóca obserwację, zwróć na to delikatnie uwagę i powróć do obserwacji oddechu. A będąc w tym stanie, gdy Twoja uważność wzrasta, przypomnij sobie swoje afirmacje. Ogarnij je w całości. I popłyń również w takich słowach i myślach jak miłość, radość, szczęście, spełnienie, sukces, wzrost. I pozwól, aby te słowa budowały obrazy. Poczuj, jak Twoje słowa rozwijają się i tworzą nowe, nowe piękne obrazy. Radość, miłość, szczęście, spełnienie, sukces, satysfakcja, zdrowie, poczucie humoru, odprężenie, relaks. Pozwól sobie na tą chwilę, na tą przerwę i płyń w tych pięknych obrazach zdrowia, sukcesu, zdrowego poczucia własnej wartości, dostatku, miłości.
A teraz skoncentruj swoją uwagę na osiągnięciach z dnia wczorajszego. Na każdym, choćby najdrobniejszym, małym osiągnięciu. Skoncentruj na tym swoją uwagę. Pobądź chwilę z sobą i przypomnij sobie wszystkie osiągnięcia z dnia wczorajszego. I będąc w tym stanie, gdy poszukujesz osiągnięć z dnia wczorajszego, przenieś swoją uwagę na dzień dzisiejszy, na wszystkie cele, które masz zaplanowane na dziś, na każdy jeden większy i mniejszy cel. Co dzisiaj chcesz zrobić? Jaki masz plan? Zaobserwuj to, zwróć na to uwagę. I w myśl cytatu, który dziś omawiamy, postanów: będę trwać, rozwijać się i pamiętam, że możliwe, że to jest ostatni punkt, ostatnie miejsce przed osiągnięciem sukcesu. I mogę podążać dalej i dalej, osiągając coraz więcej i więcej, budując, rozwijając swoje poczucie własnej wartości. A teraz wzbudź w sobie radość z małych rzeczy. A radość pozwól, aby rozwinęła się do poczucia wdzięczności. Wzbudź w sobie radość za osoby, którymi się otaczasz, za wodę, za powietrze. Wzbudź w sobie radość i wdzięczność za te najdrobniejsze i często zapominane rzeczy, które posiadasz. Wzbudź w sobie radość za powietrze, którym oddychasz, za wodę, którą pijesz. Poczuj za to wdzięczność. Poczuj wdzięczność za serce, które bije dla ciebie. Weź głęboki wdech nosem, napełnij powietrze miłością i skieruj je w okolice swojego serca. Możesz również położyć ręce na sercu I wypełnij ten obszar miłością. Wypełnij tą przestrzeń miłością do siebie, która może rozpromienić się na miłość do innych. I będąc w tym przyjemnym stanie, pozwól sobie, aby to wszystko się rozwijało, wzrastało. Pobądź chwilę z sobą jeszcze. Teraz możesz powoli zacząć otwierać oczy. Można się nawet przeciągnąć, chwycić za swój napój, łyknąć kawę i oczywiście herbaty, wody i oczywiście dać mi znać, co sądzicie o dzisiejszej medytacji. A z tego względu, że czas troszeczkę goni, przechodzę już do fragmentu książki. Mam nadzieję, że medytacja podobała się, a na pewno była budująca poczucie własnej wartości. Zakończyliśmy wczoraj, ale nie będę powtórzenia robił. Pamiętajcie również też udostępnić ten live. Skąd się bierze niskie poczucie własnej wartości? Odnajdźmy źródła niskiego poczucia własnej wartości. Czyli dzisiaj przechodzimy już do kolejnego etapu. Będziemy poszukiwać źródeł niskiego poczucia własnej wartości. Tomek, rozluźniająca. Świetnie. To jest bardzo ważne. Często myślimy, że rano to jesteśmy tacy już wypoczęci i w ogóle. No niestety nasz umysł pracuje, a czasami sny nasze potrafią obrazy zbudować, które wcale niekoniecznie są aż tak bardzo rozluźniające i nam sprzyjające do tego, aby rozpocząć wspaniały dzień. Dlatego pierwsza godzina dnia jest bardzo, bardzo, między innymi dlatego pierwsza godzina dnia jest taka bardzo ważna. Więc pracujemy nad kolejnym etapem. Utrata poczucia własnej wartości jest pewnego rodzaju procesem. Nie pojawia się nagle w okresie wieku 25, 30 czy 42 lat. Wręcz bardzo często jest niezauważalne, w szczególności dla osoby, która ma niskie poczucie własnej wartości. Może twoje nastawienie do siebie jest bardzo krytyczne, a może boisz się podejmować jakieś nowe działania. Możliwe, że nawet tłumaczysz każdy swój sukces, który osiągasz, poprzez wewnętrzny dialog, na przykład w ten sposób. Po prostu raz mi się udało. Zwyczajnie pomylili się co do mojej osoby. Wszyscy mogą to robić.
Odnajdujemy źródła niskiego poczucia własnej wartości. Jeżeli tego rodzaju dialog się pojawia, to jesteś w dobrym miejscu. Takie wprowadzenie, jak to się dzieje, nie jest możliwością to, aby jedna sytuacja zniszczyła nasze poczucie własnej wartości. Najczęściej jest to ciąg zdarzeń. Tak jak już wspominałem, na pewno wielokrotnie, utrata poczucia własnej wartości jest pewnego rodzaju procesem. <clears throat> Wpływają na to, że nasze poczucie własnej wartości jest gdzieś zdegradowane do poziomu zerowego nasi rodzice, nasi partnerzy, partnerki, nasi nauczyciele, nasi przełożeni w pracy. I tak można by wymieniać, wymieniać i dalej wymieniać. A bardzo często my sami potwierdzamy to właśnie i gruntujemy nasze niskie poczucie własnej wartości poprzez wewnętrzny dialog. Po prostu raz mi się udało, czyli nie ma gratulacji, świetna robota, dzisiaj zrobiłeś to doskonale. Rób tak dalej, wzrastaj. Zwyczajnie pomylili się do mojej osoby. W kontekście nie takim, że po prostu źle mnie ocenili, ale potwierdzamy to. Jak ktoś mówi, wow, zrobiłeś dobrą robotę, najczęściej osoba, która ma niskie poczucie własnej wartości, mówi, po prostu pomylili się, no nie, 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 pomylili się co do mojej osoby, po prostu przypadkowo jestem w tym miejscu, po prostu przypadkowo jestem na tym stanowisku. Wszyscy mogą to robić. Nie ma czegoś takiego, jak wszyscy mogą to robić. Każdy z nas jest inny, a gdy jest niskie poczucie własnej wartości, to co my robimy, uważamy za mało wartościowe. To, co my dajemy dla innych, uważamy za mało wartościowe. Piekarz mówi, wszyscy mogą chleb piec. No to niech każdy piecze ten chleb, nie ma takiej możliwości, prawda? Ale gdy nasze poczucie własnej wartości jest zaniżone, uważamy, że to, co my wniesiemy, niesiemy dla innych, jest to mało wartościowe, bo każdy inny człowiek może również to robić. Oczywiście może to robić, ale nie ma drugiej takiej osoby jak ty, więc ty masz swoje jedyne i wyjątkowe zadanie do wykonania na ziemi. Jedyne i niepowtarzalne, bo nawet bliźniacy mogą być podobni do siebie, ale nie są tacy sami. I poza tym nie są w stanie być w tym samym miejscu, w tym samym czasie i robić tego samego. Jesteśmy potrzebni w każdym etapie naszego życia. I trzeba pamiętać po prostu o tym, że I wszyscy mogą robić to, co my robimy. Takie małe wprowadzenie i przechodzimy do najlepszego etapu, czyli życzenia. Dokładnie tak, życzymy sobie wspaniałego, cudownego dnia, tygodnia i weekendu, ponieważ następne spotkanie będzie za tydzień we wtorek, jeżeli wszystkie loty i wszystkie inne czynniki będą sprzyjały. A jeżeli nie, to spotkamy się w środę, wtedy też również dam znać o tym, że zmieniam termin naszego spotkania. A jednocześnie mam dla Was sugestię, abyście kontynuowali ten proces. Zawsze warto o tej godzinie stałej popracować nad sobą. Jest trochę nagrań zarówno na YouTube, jak i na Facebooku. Można wybrać te, które gdzieś najmniej do Was dociera, gdzie go czujecie, gdzie czujecie najmniej, tak? Gdzie pamiętacie, tak było niezbyt dobrze mi w tym momencie, to właśnie tam trzeba iść. Tam, gdzie czujemy ten opór, te zniechęcenie, tam trzeba iść i tam popracować. I oczywiście mała pogawędka, a ja w tym czasie zachęcam i zapraszam Was do udziału w warsztatach terapeutycznych. Na stronie szczegóły będą zamieszczone, już są zamieszczone warsztaty mocy, pikniki terapeutyczne, które organizujemy poprzez Fundację Health Without Limits, terapia i relaks. Piękny projekt. Również zapraszamy do wolontariatu w tym zakresie, ponieważ pracy jest dość dużo, ludzi, którzy potrzebują pomocy jeszcze więcej, więc zapraszamy. A warsztaty terapeutyczne. Możesz uwolnić to, co nie należy do ciebie. Teraz następny projekt jest przygotowywany w Danii, ale prawdopodobnie zostanie przeniesiony gdzieś na teren Niemiec. Jesteśmy w trakcie reorganizacji i na Manchester zapraszam. Tam już jest termin wyznaczony, miejsce wyznaczone, więc wszystko już zgodnie z planem. No i oczywiście warsztaty mocy na Majorce. To będzie piękne wydarzenie. Zapraszam. Wszystko znajdziecie na stronach internetowych. No i oczywiście na Facebooku też publikujemy. A teraz dziękuję za nasze spotkanie. Życzę cudownego, cudownego dnia, mega fajnego tygodnia. Dużo, dużo miłości przesyłam, pozytywnej energii, aby ten tydzień, dzień był rewelacyjnym. A wy pamiętajcie pracować nad poczuciem własnej wartości. Aha, jeżeli ostatnio mnie ktoś pytał, że nigdy nie mówię, pokazuję książkę i nie mówię, gdzie ją można kupić, bo w księgarniach jej nie widać. Jest dostępna na Amazon, więc bez problemu można tam po nią sięgnąć. Dziękuję, cudownego dnia. Dzięki za spotkanie i udanego dnia dla wszystkich. Anuszka. Dzięki za dzisiejsze spotkanie, udanego dnia.
Pięknego dnia życzę, Magdalena. Pięknego dnia. Cudownego dnia. Pięknego dnia wszystkim. Cudownego dnia. Arigato. <laughs> Super. Tomasz. Medytacja była rozluźniająca. Dziękuję. Wszystkiego co dobre. Wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.